Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. Media informują, że w natarciu jest groźny światowy wirus o nazwie Nipah, pisany przez H, czyli Nipah. Pamiętacie Państwo ten charakterystyczny moment tego typu zdjęcia, tego typu grafiki, grafiki wirusa, zdjęcia ludzi ubranych w kombinezony? Czy nie wracają właśnie w tej chwili tamte sceny, których mieliśmy nadzieję już nigdy nie usłyszeć? Kontrole sanitarne, kwarantanna, nowe zakażenia, śmiertelny wirus, statystyki śmiertelności w procentach, a ten podobno wirus Nipah ma bardzo wysoką śmiertelność. Człowiek ma wrażenie, jakby ktoś odpalił stary, stary scenariusz. Można się zastanawiać, czy ktoś się na to nabierze. Ale uwaga, ja dodaję też drugie pytanie. Nie wiemy, proszę Państwa, czy nie będzie czasem to bardziej rzeczywiste niż pandemia, która była nam ogłoszona pod nazwą COVID. No i właśnie dziś taki nagłówek krąży po mediach. Publikacje prasowe donoszą, że Azja przywraca kontrolę z czasów pandemii. Media informują o tym, że dzieje się coś złego. Bardzo proszę, oto kolejny dowód. Powrót śmiertelnego wirusa Nipah. Dwa kraje powzięły radykalne środki. Ale tych publikacji jeszcze, proszę Państwa, przejrzymy tutaj za chwilę kilka. W Indiach, w Bengalu Zachodnim wykryto ognisko zakażeń, w tym wśród personelu medycznego. Ponad setka osób tam już ma kwarantannę. Gdy będziecie Państwo oglądać ten materiał, może będą te liczby już znacznie większe. I reakcja regionu jest natychmiastowa. Lotniska objęte specjalnymi procedurami, weryfikacja ludzi. Brzmi znajomo, prawda? Ale zanim popadniemy, proszę Państwa, w skrajne emocje, czy to w kierunku lekceważenia sytuacji, czy to w kierunku wyobrażania sobie najgorszego, no zróbmy proszę jedną rzecz, której nie zrobiliśmy wystarczająco dobrze w latach 2020-2022. Oddzielmy fakty od odruchów. Nauczmy się czytać paski. Dostrzegajmy, proszę Państwa, paski oczywiście w telewizjach. Dostrzegajmy, czy media czasem nie chcą wprowadzić nas w stan niekontrolowanych emocji, niekontrolowanych odruchów, niekontrolowanej reakcji na to wszystko. Tak więc nie mam pewności, proszę Państwa, czy to, co teraz jest nam serwowane, czyli wirus Nipah, być może za chwilę pandemia będzie ogłoszona, czy będzie to powtórka z tak zwanej rozrywki, w cudzysłowie oczywiście, choć niektórzy mają bardzo negatywne skojarzenie z czasem pandemii koronawirusa. Ta pandemia zostawiła, tamta pandemia czy plandemia, zostawiła po sobie nie tylko u niektórych chorobę, powikłania, skutki uboczne. I pytanie tylko po czym? Po przejściu choroby, czy po preparatach przyjmowanych w sposób bardziej niż dobrowolny?
Tamta pandemia pozostawiła też gigantyczny kryzys zaufania do instytucji, do lekarzy, do funduszy zdrowia, do resortów zdrowia, ale też do mediów, do dziennikarzy, do ekspertów, do celebrytów. O, proszę Państwa, powiedzieć, że od tamtego czasu celebryci w Polsce no bardzo różni, znane gwiazdy. Kojarzą się z płatnymi, plugawymi manipulatorami. To nic nie powiedzieć, prawda? Nie używam nazwisk, ale zapewne Państwo, każdy z Państwa wie, o kogo chodzi. I część ludzi, moim zdaniem słusznie, zadawała wtedy pytania i kwestionowała narrację. Natomiast ja nie mam pewności, czy to, że wtedy było jak było, nie znaczy, że teraz automatycznie też wszystko jest ustawką. Staram się komentować Państwu to wszystko, co dziś donoszą media, te wszystkie relacje, które za chwilę zobaczycie, w sposób ostrożny, chłodny i wyważony, bo uważam, że temu po prostu trzeba się przyglądać. Póki co wirus może się kojarzyć z memem, że... czy przypominać może nam tamte czasy, ale może być zupełnie inaczej. To jest podobno znany patogen, który od lat pojawia się w Azji. WHO, tak, Światowa Organizacja Zdrowia, ta sama, z której wystąpiły Stany Zjednoczone, opisuje go jako chorobę bezobjawową od takiej choroby, czyli to się może wydarzyć, po ciężką chorobę z zapaleniem mózgu, niewydolnością oddechową. Na przykład też jako konsekwencjami i podaje, że śmiertelność w ogniskach wysokiego ryzyka wynosi kilkadziesiąt procent. Czytałem, że to nawet może być 70%, 40%, różne są te dane podawane przez media. I co ważne, nie ma, ja dodam jeszcze, powszechnie dostępnej szczepionki ani leku. Leczenie jest głównie wspierające, według Światowej Organizacji Zdrowia. Proszę Państwa, koincydencja czasowa tu istnieje. Ja w przypadki nie wierzę, to na pewno doskonale sobie Państwo z tego sprawę zdajecie, bo podkreślam to praktycznie przy każdej okazji. O jakiej koincydencji czasowej mówię? Wystąpieniu Stanów Zjednoczonych z WHO i tej właśnie sytuacji. Jakiej to sytuacji? No popatrzmy na chwilę do kilku fragmentów publikacji prasowych, które przedstawię Państwu na mocy prawa cytatu dla celów edukacyjnych, polemiki oraz wyrażenia krytyki. Choć jeszcze tytułem wstępu polecam Państwu. Korzystajcie do woli z linków, które zamieszczam w opisie filmu czy w pierwszym komentarzu, które służą wsparciu kanału finansowo, za co także Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Serwis rmf24.pl. Kwarantanna i rygorystyczne procedury. Nowe przypadki wirusa Nipah w Indiach. 5 przypadków zakażenia wirusem potwierdzono w Indiach. Wśród zakażonych są członkowie personelu medycznego. Prawie 100 osób objęto kwarantanną. I to publikacja z wtorku 27 stycznia, wydanie poranne. Czym jest wirus Nipah? Dlaczego budzi tak duży niepokój i jak wygląda sytuacja epidemiologiczna? Tu oczywiście mamy zdjęcie, które ma nam od razu Proszę Państwa, co takiego czynić? Ma wywierać na nas presję, ma dostarczać nam emocji, ma powodować w nas lęki. Tak jak zresztą było to w czasach pandemii koronawirusa. W Bengalu Zachodnim, czyli Indie, potwierdzono 5 przypadków zakażenia. Władze wprowadziły kwarantannę i rygorystyczne procedury. Uwaga, Tajlandia, Nepal i Tajwan zaostrzyły kontrolę na lotniskach. Nipah to groźny, zoonotyczny wirus przenoszony przez nietoperze i inne zwierzęta, bez skutecznej szczepionki i o wysokiej śmiertelności. Śmiertelność, jak tutaj podaje serwis RMF 24.pl, wynosi od 40 do 75%. I zwróćmy uwagę, że takie podanie w takich widełkach śmiertelności również bardzo negatywny wpływ wywiera na każdego człowieka. Krótko mówiąc, to sieje strach, bo ja przynajmniej uważam, że należy to interpretować, tę właśnie tak podaną informację w taki sposób, że śmiertelność jest od 40 do 70%. To znaczy nie mniej niż 4 na 10 czy 40 na 100 przypadków kończy się śmiercią, nie więcej niż statystycznie rzecz biorąc 75 na 100. To wciąż trzeba powiedzieć bardzo wysoka śmiertelność. W Indiach w stanie Bengal Zachodni potwierdzono 5 przypadków zakażenia tymże wirusem. Wśród zakażonych znaleźli się lekarze i pielęgniarki. Władze natychmiast zarządziły kwarantannę dla blisko 100 osób, które miały kontakt z chorymi. Pacjenci trafili do szpitali w Kalkucie i w okolicach, a stan jednego z nich określono jako krytyczny. Służby medyczne w Indiach wdrożyły rygorystyczne procedury bezpieczeństwa. Nipah to jeden z najbardziej niebezpiecznych wirusów na świecie. Proszę Państwa, na świecie. W dalszej części publikacji czytamy, czym jest w ogóle ten wirus. Wirus Nipah, NIV, należy do rodziny Paramyxoviridae, rodzaju Henipavirus. Po raz pierwszy został zidentyfikowany w 1999 roku podczas epidemii w Malezji i Singapurze. Od tego czasu powtarzające się ogniska pojawiały się w Azji Południowej i Południowo-Wschodniej, m.in. w Bangladeszu oraz Indiach. Naturalnym rezerwuarem wirusa są owocożerne nietoperze z rodzaju Pteropus. Wirus uznawany jest przez Światową Organizację Zdrowia za patogen wysokiego ryzyka. Nie istnieje na niego skuteczna szczepionka, a leczenie ogranicza się do łagodzenia objawów. Śmiertelność waha się od 40 do nawet 75%.
Zależnie od szczepu i przebiegu epidemii. Doktor habilitowany Tomasz Dzieciątkowski potwierdzał w rozmowie z Radiem RMF24, że prace nad szczepionką trwają. W grudniu ubiegłego roku Uniwersytet Oksfordzki poinformował, że szczepionka testowana, a raczej kandydat na szczepionkę przeciwko wirusowi Nipah, przeszedł do drugiej fazy badań klinicznych. Kiedy badania kliniczne się skończą, trudno to akurat jednoznacznie powiedzieć, dodał. No widać, że w mojej opinii koszerne, mające swoje źródła w Deep State, koszerne Centrum Dystrybucji Informacji, proszę Państwa, które zarządza tym, jakie do nas, jako do opinii publicznej, do ludzi trafiają wieści serwowane przez media głównego nurtu, odrobiło tu już lekcję z czasów marketingu szczepieniowego, z czasów tak zwanej pandemii i tu już nas się informuje, że tu już od długiego czasu trwają prace nad szczepionką. A pamiętacie Państwo COVID? O, te prace teoretycznie nie były prowadzone nigdy, bo szczepionka została w sposób cudowny, niczym objawiona. Prawda? Przypomnijmy sobie, jak to wyglądało. No, ktoś z Państwa powie, nie, nie, te prace były rzeczywiste, trwały one jednak bardzo szybko. Tak? Czy aby na pewno? A może właściciele koncernów produkujących preparaty korzystali, proszę Państwa, z daru jasnowidzenia kogoś i mieli to wszystko już przygotowane, przecież w arcygigantycznych ilościach, żeby zaopatrzyć świat. W miliardy łącznie sztuk na świecie tych preparatów. A może, i to teza, która jest, myślę, że właściwa do tego, by przynajmniej zadawać to w formie pytania. A może to nie prekognicja, to nie jasnowidzenie albo wróżki na etacie w koncernach farmaceutycznych stały za tym, że ta gotowość była niczym wcześniej przygotowana do serwowania ludziom preparatów. Może kolej rzeczy była inna. Proszę Państwa, może kolej rzeczy była inna. Może to, co światu pokazano, ogłoszono, wprowadzono decyzjami politycznymi, to, o czym donosiły media, to było wytworzenie zapotrzebowania, wykreowanie popytu na przygotowaną wcześniej już podaż. Na pewno wiecie Państwo, co mówię tutaj jakby prawie wprost, ale jednak między wierszami. Kolejna publikacja. Zerknijmy teraz do serwisu Polsat News. Śmiertelny wirus w Azji. Nowe zakażenia. Przywrócono kontrolę z czasów pandemii. W Bengalu Zachodnim w Indiach wykryto 5 zakażeń wirusem Nipah. Ognisko dotyczy 5 lekarzy i pielęgniarek. Ponad 100 osób, które były w kontakcie z chorymi, objęto kwarantanną.
Przypadki zarażenia zostały wykryte u 5 lekarzy w szpitalu Burdwan w mieście Bardhaman, położonym w pobliżu granicy z Bangladeszem około 120 km na północ od Kalkuty. Ponad 100 osób, które były w bliskim kontakcie z chorymi, objęto kwarantanną. W połowie stycznia w Bengalu Zachodnim wykryto 2 zakażenia. Ministerstwo Zdrowia Publicznego Tajlandii zwiększyło poziom kontroli stanu zdrowia pasażerów przylatujących z Bengalu Zachodniego na głównych lotniskach, wykorzystując techniki opracowane podczas pandemii COVID-19. Na lotniskach, między innymi też i Phuket, przybywający z Indii pasażerowie są monitorowani pod kątem gorączki i objawów związanych z wirusem. Jak informuje Bangkok Post, pasażerom przekazywane są również karty z informacjami o postępowaniu w przypadku wystąpienia objawów choroby. Podobne kroki podjęły również Nepal na stołecznym lotnisku Tribhuvan i lądowych przejściach granicznych oraz Tajwan. I w dalszej części publikacji mowa jest podobnie o tej wysokiej śmiertelności, sięgającej od 40 do 70%. Mowa jest o tym, że nie ma szczepionki, nie ma leku. I tak jak w publikacji serwisu RMF24 mowa jest, proszę Państwa, o tym, że prace nad szczepionką trwają. I mógłbym tak Państwu pokazywać kolejne publikacje. PAP, Polskiego Radia, Rzeczpospolita, jakieś inne, nawet zagraniczne. I okazałoby się, że wszędzie jest napisane to samo. A więc <laughs> pytanie, czy nie jest oczywistym, że konkretne paczki prasowe, paczki informacyjne, tak zwane prespaki, dystrybuowane są, proszę Państwa, do tych mediów, które to wszystko dalej podają właśnie bezkrytycznie? Gdzie mamy w świecie mediów, informacji, obiegu informacji jakikolwiek, proszę Państwa, filtr weryfikacyjny? Choćby w postaci dodania zwykłego, zdrowego rozsądku. Jeszcze raz podkreślam, nie twierdzę, że to, iż zasadne były pytania o rzeczywistość poprzedniej pandemii, nie twierdzę, że ten fakt rzutuje na to, iż teraz w przypadku wirusa Nipah będzie identycznie, że będzie nam się mówić o objawach bezobjawowych. Nie. Właśnie chciałem tutaj zachować rozsądek i nie popaść w jakieś skrajne emocje, jedne czy drugie, po to, żeby, proszę Państwa, nie dostarczać i Wam, że niepotrzebnego, w mojej opinii, na ten moment przynajmniej, zdenerwowania, ale gwarantuję, że sprawie będę się przyglądał i tak jak będę W stanie będę się też z Państwem moimi komentarzami, przemyśleniami dotyczącymi tej sprawy, tego zagadnienia, tego wirusa, czyli wirusa Nipah, dzielił. Kto wie, czy nie zostanie nam ogłoszona niebawem pandemia. No, złośliwi powiedzą, to zemsta w związku z tym, że Stany Zjednoczone opuściły Światową Organizację Zdrowia. Tylko kogo na kim? Dajmy do tego jeszcze informacje, które w ostatnich miesiącach również ujrzały światło dzienne. Nie w Europie może, mniej w Stanach Zjednoczonych, ale na Bliskim Wschodzie, na Dalekim Wschodzie, proszę Państwa, w Azji. Otóż Chiny, w chińskich mediach pojawiały się publikacje, z których wynikało, że Chińczycy mają dowody na to, że za wirusem COVID, za wirusem SARS-CoV-2, czyli za pandemią COVID-19, stały te siły, które rezydują, jak ja to nieraz mówię, za Waszyngtonem. Tak. Niekoniecznie w samym Białym Domu, w samym Waszyngtonie, za nim, ale też nie patrząc, proszę Państwa, na to geograficznie, może w ten sposób. Tak. Kolejna publikacja. Zerknijmy do może jednak Polskiego Radia. Polskie Radio 24. Zatem mam dla Państwa pierwsza ofiara obostrzenia na lotniskach. Epidemiolog apeluje do Polaków o maseczki. No, tę publikację postanowiłem jeszcze wybrać Państwu, by ją zaprezentować, bo tutaj mamy oczywiście w tak zwanym namordniku, który według wypowiedzi byłego ministra zdrowia, też lekarza, pana Szumowskiego, nie chronią przed wirusem. W rozmowie na antenie pewnej stacji radiowej, której nazwy nie chcę wymieniać, nie potrzeba tutaj robić żadnej reklamy, w rozmowie z pewnym redaktorem, który jednym kojarzy się z tym, że nadaje teraz w kanale Zero, chodzi o pana redaktora Mazurka, innym kojarzy się z tym, że jest wspomożycielem bardziej niż mentalnym, propagandowym i marketingowym Żydów i syjonistów, bo nosi charakterystyczne świeczniki niekiedy na swoich t-shirtach. W każdym razie w rozmowie z nim pan Szumowski śmiał się z maseczek, sugerując, że one nie działają. Ale zanim zbadamy, co mówi widziana niedawno w maseczce pani profesor Iwona Paradowska-Stankiewicz, trzeba przypomnieć kilka ważnych kwestii, jeżeli chodzi o sam wirus Nipah. Jak się przenosi, to wirus odzwierzęcy naturalnymi rezerwuarami są nietoperze owocożerne. Zakażenia mogą wiązać się też z żywnością skażoną, wydzielinami zwierząt albo bliskim kontaktem z chorym człowiekiem. WHO organizuje właśnie takie drogi transmisji, proszę Państwa. A więc wirus odzwierzęcy, ogniska Mamy jakie mamy, śmiertelność wysoka. No i kluczowe pytanie brzmi, nie czy to jest coś nierzeczywistego, czy rzeczywistego, czy to ściema, czy to kolejna plandemia, tylko pytanie, proszę Państwa, brzmi, czy to jest właśnie realne zagrożenie i jak duże. Czy z tego może zrobić się coś większego? W jakim celu? W jakim celu w tej chwili wprowadza się w tę przestrzeń medialną wirusa Nipah? W jakim celu wprowadza się nam w tej chwili pandemię? Bo nawet jeżeli będzie to coś, nie daj Boże, rzeczywistego, to ja twierdzę, szanowni Państwo, że to nie jest coś, co dzieje się przypadkowo. W jakim celu jest nam to wprowadzane? I tu kilka jest hipotez. Jedną z nich jest odwrócenie uwagi od tego, co może spowodować bunt ludzi. Bunt ludzi i skierowanie ich agresji przeciwko władzom. Jakie władze mogłyby na tym skorzystać, proszę Państwa, gdyby na świecie wprowadzić teraz właśnie reżim pandemiczny? Jakie władze? Ktoś z Państwa powie i słusznie. O, przede wszystkim to skorzysta na tym deep state, bo na świecie dzieje się coraz więcej w kierunku zdemaskowania tego wszystkiego, jakie układy polityczne tak naprawdę na świecie obowiązują. I ci skorzystają. Ale ktoś słusznie doda również, i skorzystają też te kukły, marionetkowi politycy, którzy sprzedajni najczęściej, a w jeszcze większej liczbie przypadków, zwyczajnie w ramach zdrady, podszywania się pod przedstawicieli danego narodu, rządzą tak, by wprowadzać antynarodowość, antykulturę, erozję, proszę Państwa, społeczną i również upadek gospodarczy. Bo z tym wszystkim ja wiążę migrację w Europie, zadłużenie, które zwiększane jest w sposób astronomiczny, niewyobrażalny, dług publiczny w Polsce, w Niemczech, w innych państwach tak zwanego Zachodu. Migracja, no to jest antynarodowość, zahamowanie rozwoju gospodarczego. To również coś, z czego jeszcze świat, przynajmniej w tej części, w której wdrożył pandemię, jeszcze nie wyszedł. I pewnie nie zdąży, bo czeka już kolejna. Pytanie kolejne, czy media nie zrobią z tego teatru strachu, zanim pojawią się twarde dane, podobnie jak było w przypadku minionej pandemii? No bo możemy, proszę Państwa, popełnić błąd. Możemy zbagatelizować realne ryzyko, czyli sytuacja, ryzyko jest realne, a ludzie, my to bagatelizujemy, albo możemy dać się wkręcić w spiralę paniki i sensacji, co skutecznie nam zaserwowano podczas minionej pandemii. Przynajmniej niektórzy. Powiedzmy, że połowa społeczeństwa, połowa narodów, a nawet więcej, poddała się tej presji. Zerknijmy do tej publikacji.
O maseczkach. Pierwsza ofiara obostrzenia na lotniskach. Epidemiolog apeluje do Polaków o maseczki. Wysoka śmiertelność, objawy łatwe do zlekceważenia i regiony uwielbiane przez turystów. Profesor Iwona Paradowska-Stankiewicz w rozmowie z Polskim Radiem alarmuje, że wirus Nipah staje się coraz poważniejszym zagrożeniem i ostrzega osoby planujące podróż do Azji. W Indiach odnotowano już pierwszy przypadek śmiertelny, a kolejne kraje zaostrzają kontrole sanitarne. Nipah powrócił? I tutaj znowu przypomnienie o śmiertelności na poziomie minimum 40%. Ma to na nas oddziaływać właśnie w ten sposób, że jak tylko się zarazimy tym wirusem, to na 10 osób, rozejrzyjmy się dookoła, powiedzmy, prawda, 4 nie przeżyją. Na 5 osób w rodzinie 2 będą musiały odejść. Okres inkubacji wirusa wynosi od 5 do 14 dni. Światowa Organizacja Zdrowia uznała wirusa Nipah za patogen o wysokim potencjale epidemicznym. Objawy zakażenia są podobne do grypowych. I proszę Państwa, wytłumaczcie to sobie jakoś, bo ja mam na ten temat swoje zdanie, jak to jest, że proponuje się światu, raczej wdraża się na świecie kolejną pandemię, bo sądzę, że właśnie takie próby teraz są uskuteczniane. Czy się powiodą? Zobaczymy. Ale jak to jest, że znowu w okresie zimowym, że znowu w okresie typowych przeziębień, że znowu objawy typowe do grypowych? Jak to jest, szanowni państwo? Nie mamy do czynienia z wirusem, który się nagle rozprzestrzenia i wymyka spod kontroli, z wirusem kompletnie odmiennym, na przykład związanym, oby też to nikogo oczywiście nie dotknęło, ale związanym na przykład z jakąś opryszczką, z jakimiś wybroczynami, z jakimiś zmianami skórnymi. Nie będę tu może wymyślał, ale dlaczego, ponownie zadaję pytanie, dlaczego kolejny wirus, kolejna pandemia szykuje się z objawami grypopodobnymi? Czyżby po to, by znowu całe sektory zdrowia, a raczej antyzdrowia, służbę zdrowia, a raczej antysłużbę zdrowia, znowu wstawić na takie kolejny, którymi podążając medycy będą mogli się na każdym szczeblu obłowić i w ogóle nie będą musieli się natrudzić. Mało tego, jest to tak ukartowane, by nie mogli popełnić, by przynajmniej nie można im było formalnie zarzucić błędu. No bo przecież jeżeli objawy grypopodobne, to nie będzie dziwić nikogo, że znowu statystyki grypy spadną niemal do zera, a będziemy mieli potwierdzane przypadki, za które NFZ-y będą w sposób szczególny płacić, bo przecież groźny wirus. Medykom, którzy tego właśnie wirusa będą identyfikować. Oni będą go już widzieć, proszę Państwa, w oczach tych, których będą mieli diagnozować. Tak jak to było podczas minionej pandemii. A może nie będą widzieli tego w oczach, tylko w stanie swoich kont.
Oczami wyobraźni, prawda? Gdy będą liczyć, że jak skasują 10 przypadków dziennie, wskazując na wirusa, zamiast na przykład na grypę, to, no i teraz przemnóżcie sobie, proszę Państwa, ile mogą dostawać medycy, ile dostawali w tamtym czasie. Ja nie będę tutaj, po to, żeby nie dostarczać Państwu niepotrzebnych skoków ciśnienia, w tej chwili przywoływał kwot, ale one były zawrotne i w Polsce, i w Europie, i w Stanach Zjednoczonych. Lekarze zarabiali miliony. Kwoty miesięcznie, proszę Państwa, niektórzy nawet. To były rzeczy niesamowite. Konsultantka krajowa w dziedzinie epidemiologii, profesor Iwona Paradowska-Stankiewicz wskazuje w rozmowie z Polskim Radiem, że wirus występuje w południowo-wschodniej Azji, czyli regionie popularnym wśród turystów z Polski. Na pewno są to miejsca, do których często jeżdżą Polacy i z których przyjeżdżają do naszego kraju obcokrajowcy. Istnieje więc możliwość zakażenia poprzez przywleczenie wirusa z terenów, gdzie on występuje, albo podczas lotu samolotem, podkreśla ekspertka. Radzi, aby w czasie lotu założyć maseczkę. Wirus przenosi się bowiem poprzez bliski kontakt z zakażonym zwierzęciem lub człowiekiem i jego wydzielinami. A więc, proszę Państwa, jeśli chodzi o ten materiał, myślę, że wystarczy. Z mojej strony obiecuję Państwu, że będę trzymał rękę na pulsie i gdy będą pojawiać się kolejne spektakularne doniesienia na ten temat, będę Państwa też informował. Nie mam tylko pewności, czy będzie można na ten temat mówić otwartym tekstem, czy będzie można być krytycznym w stosunku do tego, co nam będzie medialnie, informacyjnie, politycznie, reżimowo serwowane. Nie mam pewności. Nawet powiem więcej. Z ostrożności, biorąc też pewnego rodzaju przykład z minionej pandemii, trzeba założyć, że prewencyjne, krytyczne wypowiedzi, nawet tylko w formie pytań, będą blokowane, proszę Państwa. A ludzie, którzy będą podnosić krytykę, uważam, że jeżeli dojdzie do wdrażania pandemii, to uważam też, że ludzie, którzy będą tutaj krytyczni, nazwijmy to delikatnie w stosunku do tego, będą bardziej opresyjnie potraktowani niż w czasie poprzedniej zarazy, tej z 2020 roku. Bo pamiętajmy, że nie tylko ludzie, nie tylko my, nie tylko społeczeństwa wyciągają wnioski i patrzą bardziej krytycznie na to wszystko.
Wnioski wyciągają także ci, którzy są organizatorami, proszę Państwa, wydarzeń na świecie. Też wyciągają wnioski. I wiedzą, że tamto wdrożenie się nie powiodło. Nie tylko dlatego, że wdrożenie zostało magicznie zahamowane wybuchem wojny na Ukrainie. Do tej pory nikt nam nie wytłumaczył, a w mediach głównego nurtu nikt się nawet nie odważył zapytać, dlaczego? Dlaczego wybuch wojny na Ukrainie zatrzymał pandemię koronawirusa? Nikt nie odważy się takiego pytania, proszę Państwa, stawiać. Kto zabronił? Czyżby organizatorzy? No ale jeśli tak, to trzeba powiedzieć, że właśnie istnieją organizatorzy. Mają dostęp do koszernego centrum dystrybucji informacji na świecie i w Polsce. Możecie Państwo się ze mną nie zgadzać. Miejcie własne zdanie na ten temat. Ale nie bądźcie, proszę Państwa, wbrew sobie, wbrew logice, faktom i historii. W tym wideo to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam. Tomasz Piekielnik.